Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj sobie zobaczycie pierwszy materiał w jakości 4K nagrany na mój kanał YouTube. Bitewka dzisiaj z Atlanty, bitwa z sezonu bitew rankingowych. Kolega Quarku jest autorem tejże powtórki. Ci, którzy będą mieli możliwość obejrzeć ten materiał, czy to na telewizorze, czy na monitorze, jeśli takie monitory posiadacie, odpalcie sobie na tym kółeczku zębatym 4K i zobaczycie taką jakby pełną krasę wyglądu tejże gierki. Ok, kolega tutaj zrobił ponad 3000 expa bazowego, więc naprawdę bitwa musiała być bardzo udana. Zobaczmy, jak tutaj się sytuacja będzie rozwijała, ilu uda mu się zatopić przeciwników. Jak sobie popatrzycie na przeciwników, to macie z krążowników Flint, Belfast, 3 niszczyciele, 2 razy Shiratsuyu, raz Leningrad, do tego Sinop i King George. Tutaj oczywiście tym filigranowym okrętem będzie trzeba operować prawdopodobnie w okolicy wysp, tak aby nie zostać przez przeciwnika wyspotowanym, zwłaszcza jeżeli chodzi o konfrontację z pancernikami, ale także z krążownikami tymi albo szybkostrzelnymi, albo tymi, które mają dobrą penetrację z pepeków. No Atlanta nie jest zbyt wytrzymałą jednostką, do tego macie dość szczupłą pulę punktów wytrzymałości. Jak widzicie, 27,5 tysiąca. Okręt jest naprawdę filigranowy, bardzo delikatnie opancerzony i w zasadzie pod wszelakimi kątami jest w stanie przyjmować bardzo duże obrażenia, szczególnie z tych dział największego kalibru. Prawdopodobnie mamy tu niszczyciel, zobaczcie, jest Leningrad. Atlanta idealnie nadaje się do eksterminacji niszczycieli. Ten radar w zasadzie był niepotrzebnie odpalony. Ja bym tutaj sobie odpalił jeszcze hydro. Quarku też to zrobił. Dzięki temu hydro będzie można potencjalnie wyminąć torpedy z Leningradu. On już w tej chwili, jak widzicie, kończy prawdopodobnie tą potyczkę. Tutaj jeszcze chyba dostanie jakieś pociski. Niestety nie dostał, no ale postanawia na nas wypływać, no i to powoduje, że za chwileczkę tą potyczkę zakończy. My, jeżeli zdążymy, będziemy mogli oczywiście skorzystać z dobrodziejstwa jego zasłony dymnej. Ta zasłona dymna radzieckich niszczycieli nie trwa tak długo jak amerykańska, no ale zawsze gdzieś tam można sobie postrzelać. W tym momencie mamy przejętego kapa Charlie, co jest dla nas bardzo korzystne, dla nas, dla naszego teamu. Za chwileczkę prawdopodobnie przejmiemy również kapa Alfa. Tu pomaga nam Shiratsuyu. Jak widzicie, na razie Quarku Nie zamierza jakoś intensywnie pchać ostro do przodu. Gra dość rozważnie. Do tej pory, jak widzicie, nie zostały wykryte krążowniki wrogiej drużyny, co powoduje, że nie wiadomo gdzie są, nie wiadomo w jaki sposób wypłyniemy do nich ustawieni. No to Shiratsuyu gra, powiem szczerze, dość zachowawczo. Wydaje mi się, że ono mogłoby troszeczkę pójść do przodu, jednakże na to się nie decyduje, dlatego prawdopodobnie Quarku również postanowił nie wypływać na stronę mapy, gdzieś tutaj w okolicy linii E, na stronę mapy, gdzie jest resp drużyny przeciwnej. No jednak teraz chyba zmienia zdanie i przemieszcza się tutaj bliżej Kapa Bravo, ale jak widzicie od drugiej strony. King George zmierza w naszym kierunku. To nie jest dla nas dobre. Prawdopodobnie będzie trzeba tutaj troszeczkę przykampić za tą wyspą. Już tu widzicie, jest cała stop na maszynach zrobiona. No i teraz widzimy tutaj ostrzał do King George'a. Jeszcze z tych rufowych wież nie możemy go trafiać, natomiast z tych dziobowych, jak widzicie, już możemy. Chyba będzie nas zasłona dymna tu troszeczkę też coverowała przed wykryciem, bo ten niszczyciel prawdopodobnie albo jest w tej zasłonie, albo jest pomiędzy nami a zasłoną. W tej chwili mamy spota, trzeba będzie się jak najszybciej schować. Miejmy nadzieję, że King George nie ma załadowanych pocisków przeciwpancernych, bo to dla nas by było naprawdę bardzo negatywne. No i jak widzicie, przeciwnik odzyskał kapa Charlie, ale my tam mamy dwa niszczyciele, w związku z powyższym jeszcze sytuacja nie jest rozstrzygnięta co do tego, kto będzie właścicielem kapa już za chwilę. Tam Z-39 powinno sobie poradzić, jeżeli będzie operowało w okolicy wyspy, ponieważ nawet jeżeli Belfast odpali radar, to prawdopodobnie nie będzie miał przestrzału ani ten okręt, ani Flint, który się tam znajduje. Co do Flinta, to też jest dosyć ciekawa jednostka, ma zasłonę dymną, ma torpedy o dość dużym zasięgu, dużo większym niż Atlanta, natomiast przez to, że ma dym, nie posiada radaru i jeszcze tutaj nie posiada, posiada o dwie wieże z Dwie wieże, tak, czyli w sumie 4 działa mniej. To są te wieże takie na podwyższeniach znajdujące się po obu stronach burty, gdzieś tam w okolicy, na wysokości śródokręcia, w okolicy kominów, a tak poza tym to jest jednostka w grze bardzo podobna, taki lekki krążownik przeciwlotniczy między innymi, ale jak widzicie świetnie sobie radzi z niszczycielami. Jeżeli tutaj używacie zapalnika bezwładnościowego, co ja osobiście bym Wam rekomendował, to naprawdę potrafi zadawać obrażenia, potrafi podpalać, ma bardzo szybkie przeładowanie. Oczywiście wadą może być ta parabola lotu pocisków, taka ogromna. Te pociski lecą bardzo długo do celu. Tu jest mały zasięg, bo stokowo mamy zasięg 11,1 km. Jeżeli użyjemy zaawansowanego treningu artyleryjskiego na kapitanie, który tutaj działa, no bo mamy armaty kalibru 127 mm, to będziecie mogli strzelać na dystansie 13,3 km. I jeżeli chodzi o umiejętności za 4 punkty na kapitanie, to by była na Atlancie pierwsza rzecz, którą bym zrobił. Dopiero potem szedłbym w kamuflaż i w zapalnik bezwładnościowy. No i zobaczymy, słuchajcie, jak będzie tutaj wyglądała dalsza potyczka. Pojawia się kolejny pancernik, do którego będziemy mogli sobie postrzelać i za darmo na nim zrobić DMG. Niestety widzę, że Cap Charlie został totalnie tutaj odpuszczony przez naszych sojuszników. Belfast z Flintem tutaj przepychają. Tam prawdopodobnie gdzieś się jeszcze kręci Shiratsuyu. Niestety mamy tylko jednego kapa. Przeciwnik w tym momencie ma ogromną przewagę, jeżeli chodzi o, jak widzicie, pulę punktów wytrzymałości. To jest 156 tysięcy do 106. No i teraz jeszcze będzie trzeba spróbować uszczuplić te okręty. Na szczęście przeciwnik traci King George'a. To było skuteczne torpedowanie Shiratsuyu. Shiratsuyu ma dużo torped, ma te torpedy bardzo fajne, z dosyć wysoką alfą. Tam jeżeli je jeszcze przyspieszymy tym modułem, to już w ogóle jest fantastycznie, bo one tam chyba, one tam bazowo osiągają 62 węzły, więc można te torpedki jeszcze przyspieszyć. Można grać bez dymu, więc można rzucić tych torped w sumie 16, a nie 8, także dobry kamuflaż tam ten okręt posiada, bo wymaksowany to jest 5,8 km, jeżeli mamy eksperta od kamuflażu na kapitanie. No i my tu gadu gadu i powoli, powoli, zobaczcie, zbliżamy się do 100 tysięcy obrażeń. Ten Sinop tych obrażeń zbyt dużo tutaj nie przyjmuje, ponieważ on ma dosyć ubogą zabudowę, że się tak wyrażę, na pokładzie. Tutaj nie ma tych rzeczy, które można by było wypompować z puli HP zbyt wiele. Jednak brytyjskie okręty, amerykańskie dużo łatwiej jakby przyjmują obrażenia z tak niskiego kalibru. Jeżeli mamy zapalnik bezwładnościowy, no ten okręt jest dość twardy i naprawdę tu głównie będziemy go podpalali, mimo że posiadamy zapalnik bezwładnościowy. Raczej gdzieś tam po burtach przebijali go nie będziemy, pokładu raczej w większości miejsc również nie będziemy przebijali. No i taka to jest sobie gra Atlantą. Przede wszystkim pożary, przede wszystkim spam pocisków. Jak widzicie, tym Sinopem teraz się ustawił do nas totalnie rufą, więc tych pocisków trafia zdecydowanie mniej w ten okręt. One nie mają takiego aż dobrego skupienia na tych większych dystansach. No i zobaczmy, KPB udało się odzyskać. Tam jeszcze, jak widzicie, pokazuje się Shiratsuyu. Teraz Quarku postanawia pocisnąć na wstecznym. Wydaje mi się, że będzie chciał tego Shiratsuyu tutaj złapać na radarze. Jest to możliwe, że za chwileczkę do tego dojdzie. Bardzo daleko od przeciwnika gra Leningrad. Teraz chyba jeszcze będzie bicie tutaj na Flinta, mam takie wrażenie. W tym momencie jeszcze się Quarku postanawia nie wychylać. Na razie nie mamy spota. Dostajemy odznaczenie duży kaliber. No to pokazuje już tutaj, jak skutecznie graliśmy, ilu przeciwnikom byliśmy w stanie zadać obrażenia. Shiratsuyu i Zetka robią dobrą robotę, spotują nam tutaj, będziemy mieli do kogo strzelać. No na ten moment wydawałoby się, że bitwa raczej będzie przegrana. Przeciwnik ma pancernik, który ma jeszcze dość dużo HP. My nie mamy czym przytankować, nasze okręty popadały. Na szczęście mamy aż 3 niszczyciele. One będą jakby postrachem troszeczkę dla przeciwnika, będą również balansem na ten pancernik. Swoimi torpedami będą tutaj potencjalnie przeciwnika odstraszać. Zobaczcie, z jakim dużym wyprzedzeniem na tak małym dystansie trzeba tutaj strzelać do tych wrogich jednostek. Teraz Belfast złapał nas na hydro, Flint już zaczyna do nas strzelać. No i w tym momencie jeszcze pokazuje nam się, zobaczcie, Shiratsuyu. On tu na pewno jakieś obrażonka przyjmie. Już te pociski niestety nie przeszły, ponieważ Quarku postanowił się wycofać. Ta wyspa tutaj była zbyt wysoka, taka idealna dla nas sytuacja miałaby miejsce wtedy, gdy ta wyspa byłaby niższa, te nasze pociski by nad nią przelatywały. Tutaj jeszcze Belfast próbuje robić jakieś tam do nas podejście. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No jestem ciekaw, czy kapitan tego Belfastu zdecyduje się nas tutaj popchnąć, czy on na ten moment będzie uskuteczniał taką nadal pasywną grę. Tam nie zapominajmy o tym, że w jego kierunku mogą pójść torpedy. Te torpedy mogła rzucić Zetka, mógł rzucić również Leningrad. W tej chwili jeszcze tutaj lecą salwy w kierunku Sinopa. No ten okręt będzie zdecydowanie najłatwiej trafić na tym dystansie. Flinta raczej z jego manewrowością tutaj trafić się nie uda. To jest zbyt mały cel i zbyt zwrotny. Zobaczcie, te pociski na tym dystansie lecą już kilkanaście sekund tak naprawdę, więc teraz salwa pójdzie w skały, ta ostatnia, bo przeciwnik postanowił nam zniknąć. Został zatopiony Belfast, więc mamy stosunkowo otwartą drogę do Kapa Bravo. Teraz tylko ktoś musi spróbować zatopić tego Sinopa. My musimy tutaj pomóc z tym Flintem przede wszystkim, no i ewentualnie spróbować upolować niszczyciel Shiratsuyu. Flint będzie przyjmował już z IFH obrażenia, tak jak mówiłem, i Flint, i Atlanta to są jednostki bardzo miękkie, więc on tutaj obrażenia na pewno będzie przyjmował. Niestety nie mamy radaru, można by było jeszcze do tego Flinta tu postrzelać. Na ten moment Sinop się nami nie interesuje, to bardzo dobrze, bo moglibyśmy od niego tutaj wyrwać naprawdę bardzo dużą salwę, mimo że ma mało hapeków, cały czas dla nas byłby groźny. W tym momencie Leningrad spalił tego Sinopa. No i zobaczmy, gdzie tu pojawia się niszczyciel wroga. Ten niszczyciel tutaj na plecach się bał pojawić, bał się wpłynąć w kapa. On ma świadomość, że dysponujemy radarem. U nas jeszcze przetrwały dwa niszczyciele. Mamy też Flinta, do tego Flinta będzie można w tym momencie postrzelać. Zobaczymy, co kapitan Flinta tutaj nam pokaże, czy będzie chciał podjąć walkę taką burta w burtę na bliskim dystansie. Będzie oczywiście trzeba uważać na torpedo od tego okrętu. Tutaj jeszcze ostrzał do tej jednostki prowadzą niszczyciele, prowadzi Leningrad, więc za chwilę kapitan Flinta wyląduje w porcie. Tak też się stało. My przejmujemy w tej chwili kapa Bravo. Losy bitwy tak naprawdę się dość mocno odwróciły. Shiratsuyu, jak widzicie, ma gdzieś około 12 tysięcy HP, więc jeszcze troszeczkę tych HP-ków mu zostało. Quarku nabił ponad 130 tysięcy. Myślę, że jeszcze jeszcze będzie w stanie tutaj być może ten niszczyciel gdzieś tu dorwać. No, zobaczymy. Ja troszeczkę tą bitwę przyspieszam, poczekajmy na to, czy ten niszczyciel gdzieś tutaj się jeszcze pojawi, czy ta bitwa będzie wygrana na punkty. Ja myślę, że on powinien tutaj próbować popchnąć, mimo że no, z Atlantą nie ma szans, ale tu jest u niego walka oczywiście o ewentualne nietracenie gwiazdki. Kapitan tego niszczyciela, podejrzewam, że przynajmniej 2 punkty przejął lub brał udział w ich przejęciu. I tutaj jest walka o to, aby jeszcze zadać jakieś obrażenia, ponieważ jeżeli te obrażenia zostaną zadane, no to on może mieć najwięcej expa w swoim teamie i tej gwiazdki nie stracić. Być może jeszcze komuś uda mu się tutaj zarzucić torpedę, chociaż nie sądzę, no przy tej szybkostrzelności Atlanty to raczej tu Shiratsuyu zbyt wiele nie zrobi. Chłop zapomniał, że ma działa, dopiero teraz, zobaczcie, oddał salwę z dział, to powinien zrobić od razu, jak tu wypływał. Prawdopodobnie strzela do, mam wrażenie, do niszczyciela, mógłby strzelać do krążownika, no a my za chwileczkę, tuż po zatopieniu tego okrętu, udamy się na podsumowanie bitwy. Tak jak mówiłem, jesteśmy na podsumowaniu bitwy. 139 tysięcy obrażeń to jest wynik, który udało się uzyskać Quarku. Dwa fragi, przejęcie samotne kapa, drugie przejęcie wspólnie z członkami swojego teamu, 7 razy obrona bazy, 11 pożarów, w sumie 459 trafień. No i tutaj macie ten exp bazowy. Kolega zdobył 3163 punkty doświadczenia bazowego. Naprawdę fantastyczny wynik. Z modyfikatorami było to, zobaczcie, 11 700. Do tego z istotnych odznaczeń jeszcze, jak widzicie, duży kaliber. Flint od nas przyjął za 24 tysiące, Leningrad za ponad 16, Shiratsuyu za ponad 8, King George i Sinop odpowiednio 35 i 54 tysiące. Z pożarów, zobaczcie, wpadło aż 40 tysięcy obrażeń. Myślę, że bardzo duży wpływ na tego expa miało to, że wypompował w dużej części niszczyciele z tej puli punktów wytrzymałości. No i zarobek w tej bitwie z modyfikatorami wyniósł 706 tysięcy. W tym materiale, moi drodzy, to tyle. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Mam nadzieję, że przynajmniej część z Was obejrzała go w jakości 4K. Dajcie mi znać, co myślicie o tym formacie i oglądaniu w tym formacie powtórek z World of Warships. One się nie będą pojawiały zbyt często, raczej będą w Full HD, natomiast jest to tak testowo, eksperymentalnie, ponieważ sam jestem ciekaw, jak to na YouTube po zauploadowaniu będzie wyglądało. I tyle. Do usłyszenia.